Jak nagrywasz TikToki, shortsy na YouTubie, operujesz jako vloger bądź streamer, to tylko z mega mocnym mikrofonem, ale takim, który wzmacnia oraz uwyraźnia Twój dźwięk. Dlatego też Lark A1 Combo od Hollylanda to bezprzewodowy dwukanałowy system mikrofonów z aktywną trzystopniową redukcją szumów otoczenia, działający w standardzie plug and play. Po prostu wyjmujesz z etui ładującego odbiornik, który przypinasz do portu USB w Twoim smartfonie, następnie nadajnik turbo lekki o wadze piórkowej zaledwie 8 gram, przyczepiasz za pomocą magnetycznego klipsa i jesteś gotowy do rejestrowania wszelkich treści. Turbo wysoka rozdzielczość 48 kHz i 24 bity pozwala na uzyskanie jakości dźwięku iście premium, dzięki czemu mikrofony Larka A1 będą w stanie wychwycić nawet najdrobniejsze niuanse podczas rejestrowania wszelkich treści. Zaawansowana trzystopniowa redukcja szumów otoczenia powoduje, że wycina to całkowicie hałasy dobiegające z zewnątrz. Usłyszysz wyraźny, czysty dźwięk bez uporczywego hałasu. Wszelkimi ustawieniami zarządzasz w aplikacji Larka. Możesz tam dostosować equalizer, są przyciski do regulacji korektora oraz pogłosu. Dzięki etui z ładowaniem te dwa nadajniki mogą przełączać się pomiędzy sobą, zapewniając do 54 godzin nieprzerwanej pracy, zasięg do 200 metrów i znakomita redukcja przesterów, tak aby dźwięk pozostał spójny oraz stabilny, bez skoków głośności. Pojawił się znikąd, zmiótł całą konkurencję. Hollyland Lark A1. Z ceną nie do przebicia. Cały ten materiał wideo pod kątem dźwięku został zarejestrowany dokładnie przy użyciu tego mikrofonu od Hollylanda Larka A1, który pod kątem jakości rejestrowanego dźwięku nie musi się w ogóle wstydzić swojej obecności pośród najlepszych, czyli Rode'a lub DJI. Bajka!